Witam na kanale Od amatora do profesjonalisty. E, dzisiaj szybki film i w sumie przyszedł mi pewien pomysł do głowy. Ja tylko przypomnę, że na YouTubie zaczynam cykl na temat budżetowego placu zabaw. Tutaj macie deski podłogowe. One po przecięciu są nawet niezłe, ładnie wyglądają. Oczywiście łódeczka powyginana. Tutaj jeszcze dwa gwoździe zostały do wyrwania. O, z demontażu, podłoga z demontażu. Przejadę ją na grubościówce i tego już nie będę nakręcał, ale powiem o tym w szybkim filmie. I tutaj już mam drewno z tartaku, pięć lat leżakowało. Widać, że gdzieniegdzie było źle przechowywane. Mówię, nie mam warunków, jest sinizna drewna. Te są bardzo ładne, zdrowe, nawet wyglądają bardzo ładnie. I też grubościówka, słupy i stelaż na podłogę. I zaraz Wam pokażę dalej. I okej, i tak wygląda na razie plac zabaw. Teraz chodzi o zrobienie łącznika między jedną a drugą konstrukcją, ale to przy montażu będę to tłumaczył, co i jak. E, słupy robiłem pierwszy, znaczy betonowanie robiłem pierwszy raz. Miałem za długą wier-, za dużą wiertnicę. Pierwszy odcinek będzie w piątek właśnie na ten temat. E, e, rurki są cięte, to też jest najlepiej mieć do tego, od razu mówię, e, z, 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 e, odpowiedni, e, fabrycznie docinane, fabrycznie po prostu jeden element, żeby tego nie ciąć samemu, bo to też Wam zrobi problemy. Ale do czego zmierzam? Wiem, że już zaczynałem, e, gdzieś tam na TikToku, nie wiem jak na YouTubie, ale obserwować osoby, które mają firmę i robią taką rzecz zawodową. I o co chodzi? Mm, nie chodzi o to, że ja szukam pomocy, bo odcinki będą tak naprawdę, e, z opóźnieniem i to znacznym, bo tutaj już macie konstrukcję, a ja dopiero będę miał film o słupie, ale ja będę robił podsumowanie cenowe, sprzętowe i tak dalej. I po prostu też jest szansa dla osób, które robią to zawodowo, bo to nie chodzi o to, żeby, mm, żeby tutaj podważać czyjąś robotę, tylko ja wiem, ile czasu już na to musiałem poświęcić i wy zobaczycie zresztą na filmach, a to jest tylko taki skrót, powiedzmy, żeby was nie męczyć. I możecie powiedzieć, ile mniej więcej place zabaw u was, e, kosztują i po prostu nawet je pokazać, linki i tak dalej. I zobaczymy, czy po prostu w ogóle ma ekonomiczny sens próba robienia tego samego z zakupem narzędzi. Ok, dziękuję za uwagę.